Dobra, jesteśmy na moto. To pogadamy sobie na temat wad i zalet motocykli i ogólnie siemano, ja jestem Bugii. No więc od czego sobie tutaj zacząć? Że jazda na moto, może podzielimy sobie tak na rozdziały. <laughs> Pierwszy rozdział, niech to będzie wolność. Jadąc na motocyklu, praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadkach nie mamy problemu z korkami, bo możemy śmiało jechać między samochodami. No. Eee, łatwo naprawdę jest lawirować między tymi autami, bo zazwyczaj przestrzeń między nimi jest dość duża. W jakimś dużym korku na drodze ekspresowej, czy nawet po mieście. Oczywiście zdarzają się wypadki, kiedy to kierowcy samochodu specjalnie nam zajeżdżają drogę, bo albo są zirytowani gorącem, albo stanie w korku. I tak to czasem z niektórymi bywa. <laughs> Kolejna sprawa. Tak, myślę, że to chyba wszystko. No i oczywiście wolność, no. Jezus Maria, nie umiem gadać. <laughs> Bo się skupiam na jeździe i na czym innym, a nie na rozmowie. Dobra, lecimy dalej. Kolejna sprawa to będą koszty eksploatacji. W motocyklu, jeśli jest zadbany, tak naprawdę raz do roku, również jak auto, potrzebuje do wymiany oleju, filtr oleju, filtr powietrza i ewentualnie wymianę płynu hamulcowego. I to tyle, bo interwał wymiany świec czy jakichś takich innych rzeczy jest dość duży, bo to dwadzieścia trzydzieści tysięcy, zależnie od modelu, nawet tu w Fazerze. Także koszty nie są jakieś wygórowane. Chodzi oczywiście również o spalanie w aucie. Oczywiście małe prytki litrowe, tam zadowalają się pięcioma litrami benzyny. No ale przeciętny samochód dla rodziny, załóżmy jeden osiem, który ma tam powyżej stu koni, sto czterdzieści na przykład, pije, zajada sobie od ośmiu litrów benzyny wzwyż. A taki fazerek na spokojnej jeździe potrafi zadowolić się czterema i pół, no średnia wychodzi mi pięć litrów. I naprawdę jeżdżę po mieszanych drogach, trochę ekspresową, trochę tu widzicie po mieście, trzeba się nawachlować biegami. Także uważam, że tak żółte światło, nie chciałem się czekać na czerwonym. Także myślę, jak najbardziej koszty można tu No minimalizować, tak. Kolejna sprawa to generator adrenaliny, tak. W samochodzie, nie mówię tutaj o przeciętnym aucie dla Januszeksa, tylko jakimś takim sportowym. Oczywiście też jak mam powyżej trzystu do dwustu koni, to można śmigać, a w zwykłym aucie po prostu dajesz gazu i czekasz, a tutaj odkręcasz i się dzieje magia. Dlatego bardzo z tym ostrożnie. Co tam dalej jeszcze? Oczywiście plusem, minusem, teraz minusy. Do wolności oczywiście. Puszka jest dobra, gdy mamy oczywiście rodzinę, bo można jechać więcej osób. Tutaj tylko możemy jedną osobę pasażera sobie zabrać plec-, plecaczek. No ale niestety, jeśli chodzi... No nie oszukujmy się, no motocykl jest maszyną sezonową. <laughs> Najlepiej się jeździ w lato, gdy jest ciepło. W Polsce niestety jesień, zima odpada, gdyż wiadomo, zimno, temperatura jest jaka jest. No i <laughs> jazda przy temperaturach bliżej zera nie jest dobra, że tak powiem, dla pieca motocykla, stąd to jest minus. Oczywiście są ubrania motocyklowe, które pozwalają jeździć deszcz, siemano chłopaki, ale to żadna z tego przyjemność. Oczywiście jak jedziemy gdzieś w trasę dłuższą, powyżej stu kilometrów, to jak najbardziej trzeba taki zestawik sobie zapodać, sobie nie zmoknąć. Tak, kolejna sprawa. No to oczywiście też motocykl kupujemy, żeby podbić sobie jego, no nie oszukujmy się, tak? Jak ja moim w ogóle wymarzonym motocyklem już od <laughs> paru ładnych lat był właśnie Fazer. Oczywiście celowałem w S dwa, ale tu w okolicy była S jeden fajna od Pasjonata, pozdrawiam Krystian. No go wybrałem. Wiele mówi, że ten wyświetlacz, obrotomierz wygląda jak PlayStation. Dla mnie nie, wygląda to spoko. W świetle słonecznym też również dobrze widać, nie rozumiem tych negatywnych komentarzy. No ale wracając do tego podbijania jego, no motocykl to jest zarąbista maszyna, spojrzysz na niego, to jest coś pięknego, to jest, wiecie, no adrenalina, emocje, to jest fajna sprawa, nie? Fajnie tak sobie czasem szybciej pojeździć mocniejszą mas-, maszynką. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem koni do dyspozycji. Tak do sześciu tysięcy ten motocykl ogólnie jest ospały, ale w tej górnej części obrotów robi się z niego, no, dobry wariacik, no. Gdyż jest to protoplasta R sześć, tak? Mamy tutaj cztery cylindry w rzędzie. Jak na ten rocznik, powiem wam, dwa tysiące czwarty, to już się taki youngtimer powoli robi. Nie ma się naprawdę do czego przyczepić. Nadal wygląda dość świeżo z tymi kocimi oczami. Te dwie lampy są naprawdę fajne i dwa wydechy pod zadupkiem. I tak to wygląda. I jak najbardziej ja się teraz uczę przerzucać biegi z międzygazem. No, dla chcącego nic trudnego. Już tak chciałbym to na poważnie traktować jazdę motocyklem, nie tylko gaz, hamulec, lewo, prawo jedziemy, tylko no, skoro istnieje możliwość nauczenia się jazdy z międzygazem, no dlaczego nie? Trzeba próbować. A że skrzynia trochę pocierpi, sprzęgło, no wiadomo jak jest. Co tam ciekawego jeszcze można powiedzieć? No, Motocykl to też jest takim fajnym sprzęciorem, że jak się go widzi, to już się Micha cieszy. <laughs> Ja za każdym razem, jak idę do mojego fazerka, to już jestem zajarany jak małe dziecko. Normalnie zakochany jestem w tym sprzęcie. Myślę, że większość motocyklistów ze swoimi sprzętami ma tak samo. <laughs> To jest tak jak kochanka. <laughs> No, zarąbisty jesteś. Kurde. No i fajnie sobie wyskoczyć, wiecie, wokół komina. Bardzo często też jest w samochodzie, musisz stać bardzo długo w korku, denerwujesz się, jeszcze jak klima nie działa, się pocisz. Tutaj oczywiście też ciuchy trzeba założyć, no ale to trwa pięć do dziesięciu minut, tak? I możesz sobie cisnąć w jakieś tam nieznane dróżki, gdzie na przykład wcześniej sobie upatrzyłeś trasę. A polecimy sobie tutaj na lewo. Tak, jesteśmy w centrum Gnia-, Gdańska. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą siedemnaście, dwadzieścia dwa stopnie. Świetna pogoda na jazdę. O, możemy sobie bounce'ować nim. I tak ogólnie w fazerku jest to świetna, uniwersalna, dość mocna maszyna do takiej bliższej turystyki, <laughs> że tak powiem, bo tutaj jest dość duży kąt ugięcia kolan, także po tych stu, stu pięćdziesięciu kilometrach zaczyna lekko pupcia boleć, oczywiście, no ale i nóżki, ale to naprawdę nie przeszkadza. No Gdynia, ty masz czerwone jeszcze. I ogólnie, jeśli zarzucimy sobie kuferek, nam jakieś crashpadziki, owieweczkę, deflektor, śmiało można ciachać trasy dwieście, trzysta i więcej. No trasie oczywiście on się zadowoli cztery i pół litra benzyny na spokojnie, tak lecimy sobie sto, sto dziesięć. Oczywiście maneta kusi, żeby latać nim szybciej, no ale wiadomo jak jest, każdy sobie jeździ tam po swojemu. Yy, jeśli chodzi o spalanie, też również o dystans, jaki pokonałem na zbiorniku, jeżdżąc tak niespokojnie, <laughs> bardziej drogą ekspresową, te sto czterdzieści, sto trzydzieści, sto czterdzieści, no to on tak chlupnie tej piątkę troszkę powyżej, także niby tu jest zbiornik dziewiętnaście litrów, ale realnie tak zrobię dwieście osiemdziesiąt trzysta kilometrów na baku. Tam wychodzi nawet trochę więcej niż pięć litrów, ale fun i wolność i w ogóle radość z jazdy, jaką ten sprzęt oferuje, to jest niewygórowana cena. Stojąc w korku, paląc dziesięć litrów benzyny. Oczywiście, jeśli chodzi tutaj jeszcze o tą wolność z tym motocyklem, sprawa wygląda tak, że w samochodzie oczywiście czujemy się bezpiecznie, tak? Tutaj wiadomo, jeden zły ruch, coś się zamotasz i leżysz od razu, tak? Dlatego trzeba bardzo spokojnie, jak instruktor jazdy mi mówił, zawsze patrzysz daleko, daleko przed siebie, tu cię nie interesuje. O, tak jak teraz, widzisz? On skręca, musisz być przygotowany od razu. Światła, kolego.
Po prostu masz krótszy czas reakcji, na przykład widzisz, coś tutaj się dzieje, to ty musisz od razu reagować. Nie ma jak w samochodzie, że zaśpisz i o, możesz nacisnąć hamulec i on ci wyhamuje, tak? I w razie W, nie daj Boże, coś się stanie, to ta blacha zawsze cię będzie chronić, a w motocyklu wiecie, lecicie. Dlatego też polecam zakup ogólnie na jaki motocykl byście nie wsiadali, czy to jest pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć, czy klasa sześćset, od razu zakładajcie jakiś ciuch motocyklowy, nawet najtańszy, najprostszy, tak, żeby coś was chroniło. A nie, blizny i skóra długo się goi. <laughs> Uwierzcie mi, spytajcie się innych motocyklistów, którzy to przeżyli. A tak, jak się kurtka czy tam ciuch zepsuje, pieniądze się kupi, a zdrowia, wiecie, ciężko. Fajny kask mi świeci na bani z tyłu. O, i zielony pięknie. Są, aha, o ciuchach motocyklowych. Dokładnie, jak się wsiada na motocykl, to ciuchy motocyklowe, myślę, że spokojnie, żebyście sali się ubrali, wystarczy śmiało z dwa i pół tysiąca. Praktycznie na każdą rzecz jesteście w stanie wydać po pięćset złotych i będzie elegancko. Buty pięćset, spodnie pięćset, kurtka pięćset, rękawiczki tam dwie, trzy stówki w miarę dobre i kask, myślę, że już taki za osiemset tysiąc złotych śmiało możecie coś sobie kupić na, na, na pierwszy i będzie, i będzie bardzo dobrze. Wtedy już nie musicie się przejmować. Tak, wy jesteście spokojniejsi, wasze małżonki, kochanki, dziewczyny są spokojniejsi, że w razie gleby to coś was tam ochroni, wiecie jak jest. Ja to ogólnie mogę Shimę polecić, bo w Shimę jestem ubrany. Już prześmigałem parę tysięcy kilometrów i nic się z tym nie dzieje, także polecam jak najbardziej. Nawet jak się będę... Ze sto dwudziestki piątki się przesiadałem na to i jak najbardziej tutaj myślę, że ciuchy są spoko. Nawet jak myślę, że teraz na litra by się człowiek przesiadł, to też byłoby git. No i ogólnie w motocyklu fajne jest to jeszcze, że po prostu jedziesz przed siebie, wiesz, wiesz, że on ci mało pali, wszędzie wejdziesz, wszędzie się zmieścisz, mało miejsca na parkingu zajmuje. Także po prostu jedziesz sobie przed siebie i to jest taki zarąbisty odmurzacz, taka na, na spokojnie, możesz się wychillować, jak teraz jadę sobie przed siebie, nawet nie wiem gdzie, nie mam celu, po prostu jadę i to jest coś pięknego. Jeśli jeszcze chodzi tutaj o koszty, to słuchajcie, <laughs> to jest motocykl klasy sześćset, tak? A nie będę go wyprzedzał. Motocykl klasy sześćset, zobaczcie, on ma dziewięćdziesiąt osiem koni, to jest chyba siedemdziesiąt dwa K W z tego co pamiętam. I O C do takiego motocykla, jak ja teraz, i nie mam zniżek żadnych, płacę O C znalazłem najtańsze za sto dziesięć złotych. No to zobaczcie, jaka jest przebitka. Moja partnerka, mając sześćdziesiąt procent zniżek za samochód jeden osiem sto czterdzieści koni, dość świeży, płaci prawie sześćset złotych. Widzicie, jaka to jest przebitka? Sześciokrotnie więcej. Tak samo przegląd też jest troszkę tańszy, bo to wychodzi sześćdziesiąt dwa złote, w samochodzie stówka, tam z butlą gazową więcej, chyba sto sześćdziesiąt, nie wiem, bo nie mam. Także widzicie, jakie to jest koszty przebitki wszystkiego, czy to O C, czy części, czy no wiadomo. Nic, tylko siadać i śmigać.
Trzeba jechać, robić kilometry, paki i dziewczyny i robić łutututu. <laughs> Kurde, fajna sprawa jest jazda tym motocyklem. No normalnie taki zakochany jestem, że szok. Każdemu polecam. <laughs> Bardzo dużo ludzi też, jak rozmawiam z nimi, to spotykam się z tym, że jedni do motocykla podchodzą jak pies do jeża, za przeproszeniem, że oni nigdy, że to się rozwalisz i tak dalej, że o, i każdy tak gada, kupuj sobie od razu trumnę, smycz i tak dalej. I to jest głupota. Jeszcze muszę się podszkolić w zmianie tych biegów. Ale widzicie, jak się jedzie na spokojnie, ma się olej w głowie, widzicie, to ma prawie sto koni. To jest mój pierwszy duży motocykl i kurde, jakoś żyję. Już ponad trzy tysiące kilometrów tym naciachałem i jest gitara. Nie ma co się przejmować, wsiadać, jeździć. A i pamiętajcie, jeśli lubicie coś robić, to róbcie to. Nie patrzcie na waszych znajomych, przyjaciół, nawet na małżonkę, bo ona będzie się martwić, że o, róbcie to, co lubicie. To jest taki mój przekaz dla was. Ja tak samo sceptycznie podchodziłem, albo się zabijesz, albo to, albo tamto. Nie, kurde, lubisz coś robić, to to robisz, proste. Tak to szybciutko życie leci, wiecie, dzieciaki tak szybko rosną, tak to wszystko leci. Trzeba korzystać, używać z tego życia. Znaczy, ja mam takie podejście, nie wiem jak tam z wami. <laughs> Dobra, pojedziemy sobie na Oliwkę. No coś tam, coś tam wychodzi. Jeszcze kaleczę te biegi, ale trochę człowiek pojeździ i się nauczy. O, siemano, Mordix. Teraz jedziemy sobie na Oliwę w Gdańsku, tutaj trzypasmóweczką. Po prostu mi się wydaje, że jak już ktoś jeździł na motocyklu, tak jak ja zaczynałem od sto dwudziestki piątki, mogłem nią dalej jeździć, ale oczywiście no co, no brakowało mocy, wiecie. Człowiek pojeździł jeden sezon, znudziło się, a dobra, trzeba kupić coś mocniejszego. No i tak już jest ten kochany fazerek. O i widzicie, na motocyklu elegancko sobie jedziecie, pyk. Nikomu nie dokuczacie, proszę bardzo, pierwsi jesteście tutaj, pyk. I tyle. Jedziemy sobie elegancko. Nikomu tu nie robicie krzywdy. Tak, B M W, ja wiem, że ty chcesz jeść, śmiało. Teraz prawko łatwo stracić, także. Aha, i jeszcze coś się wiąże z motocyklem. Właśnie dzięki temu gościowi z B M W. Bardzo ważna jest odpowiedzialność i szacunek do manetki. I mówię to ja wam, świeżak, który tam motocyklem zrobił koło tam sześciu siedmiu tysięcy kilometrów. Bardzo szybko idzie na tym prawo jazdy stracić i dużo punktów, bo to kusi. Wiecie jak jest, to jest minuta osiem i to zapier i tak dalej. Także wszystko z głową, na spokojnie, jeździcie sobie, delektujcie się tą jazdą.
No tak myślę. <laughs> Bo to jest naprawdę, jazda motocyklem to jest, kurde, to jest coś pięknego, no. Taki fun. Oj, oj, oj. <laughs> No tak to niestety będzie wyglądać teraz. No i kolejna sprawa, zobaczcie, samochód, puszka musi stać, a motocykl, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dziękuję bardzo, dzięki. Jak wyjeżdżasz przed gościa, to też możesz mu się ukłonić, dzięki. No i jest fajnie. A co do fazerka, to mamy rocznik dwa tysiące cztery, jest to Yamaha F Z sześć Fazer, wersja z owiewką. Kupiłem od pasjonata jazdy. Sorry, zagadałem się. Od pasjonata motocykli kupiłem, od pana, którego miał uh, ponad trzy lata, jak nie więcej. Także mamy tutaj dużo dodatków powrzucanych. Jakieś deflektory, pierdoły i inne rzeczy akcesoryjne. Osłony chłodnicy, obszyte siedzenie, manetki akcesoryjne, kufer Givimaxie, grzane manety i tam jeszcze by się znalazło ksenony, w sensie światła L E D, śmiało jedź, mi się nie śpieszy, bo gadam. Jakoś się nie mogę połączyć tutaj kumanie, wiecie, jazdy z gadaniem. Nie wiem, jak to robią vlogerzy, że oni po prostu sobie elegancko jadą, cały czas gadają, tutaj wszystko ten, kurde. Jeszcze trzeba się obyć z maszyną. <laughs> Więcej. O, i tak to wygląda. No, oni sobie dopiero tam jadą, także wrzucimy sobie luzik, luzik, arbuzik. Jeszcze widzę, piesi idą. O, piesi się właśnie znikają, także możemy jechać zaraz. A co zauważyłem jeszcze ciekawego na drogach, to że ludzie jeżdżący na jakichś tam nakedach, turystykach i innych rzeczach zawsze się u-, u-, są mili, pomogą, ukłonią ci się, piątkę pokażą. A jak na przykład widzę skuterowców albo gości jeżdżących na Harley'ach, wiecie, takich poważnych, jedzie sobie wariat tam, nie? No to jakoś, kurde, nie są, nie są chętni, żeby odmachać. Nie wiem, z czego to się bierze. Może ktoś myśli, że jest lepszy od drugiego, ale motocykliści to jest jedna wielka rodzina, bardzo fajnie to jest, że jedziesz sobie, ktoś ci machnie, piona, piona, nie znasz gościa, naprawdę bardzo fajne to jest. A nie w samochodzie, stoisz w korku, ty kur... i tak dalej, nie? <laughs> Widzę, że dzisiaj rozkminy na poziomie, nie ma lipy.
No i jedziemy, chłopaki. No i jedziemy, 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 Fordzik, dawaj. Nie chcę mi się redukować już. Co do fazerka jeszcze, to on tak do sześciu tysięcy jest bardzo ospały. Ale powyżej sześciu tysięcy to już się robi taki, wiecie, wariacik. O! Taki dobry wariacik. Ale raczej jeżdżę spokojnie. Trzeba się jazdą delektować. Uczyć się zmieniać biegi elegancko, et cetera, et cetera. No ogólnie piękna sprawa. <laughs> U? Policaj. Dzięki. Policja, panowie wychodzą, co tu się dzieje? No, tak bywa. No i przy tym kurwa taryfikatorze nowym to jest masakra. Jak ktoś przekroczył prędkość o parę kilosów, czy tam coś odwalił, to jest uuu, współczuję. Współczuję najmocniej. Dzięki mordo, dzięki mordko. Jedziemy. Tak, wiem, długo trzymałem rękę na sprzęgle, żeby tutaj gostek nie musiał za mną czekać. Jedziemy! Car Wash Spa. Nie widziałem tego. Coś nowego. Taka pora moim zdaniem jest najfajniejsza do jazdy. Taka dziewiąta, czy taka między dziewiątą, dziesiątą się zaczyna chłodniej robić. Tak już zachodzik słońca jest fajny. Mniej aut na drodze. I śmiało można sobie lecieć przed siebie. Cały czas do przodu staramy się. <laughs> A i tutaj te serpentyny są naprawdę fajne. Można sobie elegancko pośmigać. I piękna sceneria, lasek, te sprawy. Wchodzi w zakręty jak nóż w masło ten motocykl. Sam się kładzie, skubany. dwieście parę kilo wagi, dwieście siedem koła. Fazer ma z płynami zalany. Także maszyna Jak na prawie dwa, jak na dwadzieścia lat, to uu, jeszcze będzie latał i latał. Tym bardziej, że to na wtrysku, nie trzeba się niczym przejmować. Ogólnie to jest bardzo udana konstrukcja, świetna jednostka. Tutaj problemy tylko było z czujnikiem położenia wału, T P S-em tak zwanym. I bardzo często odkręcała się śrubka zdawczej zębatki przedniej, tak? Jak tam się odkręciło, to już było niefajnie w silniku i trzeba było łamać silnik. A tak? Raczej nie ma co się zepsuć, też dużo elektroniki nie ma. Z elektroniki, o, to wyświetlacz biegów. <laughs> Bo to nawet A B S-u nie ma, tak? Motocykl dla mężczyzn, jak to się mówi. Nie ma motocykl A B S-u też. Z jednej strony w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jak go kupowałem, tak motocykl bez A B S-u, tak trochę, wiecie, zabójstwo te sprawy, o, ale bez przesady. Kiedyś jakoś ludzie jeździli i żyją, nauczyli się hamować i jeden może mieć A B S z drugim i może nie ogarnąć, jak ten A B S pompuje. Oczywiście, te nowsze systemy, mapy zapłonu, kontrolę trakcji, sprzęgła antyhoppingowe i tak dalej, to jest jak najbardziej wszystko przydatne, oczywiście. Ale jak ktoś chce, niech kupuje. To i tak jest maszynka, jest zarąbista. I polecam ją każdego z czystym sumieniem. Każdemu, sorry, każdemu z czystym sumieniem polecam tą maszynkę. No jest przekozak ten motocykl. I bardzo dużo ludzi też go wybiera na pierwsze moto. No, w miarę w dobrych pieniądzach można kupić świeżą sztukę dobrą. No i skręcamy sobie w prawo, to pchamy prawą manetkę, przeciwskręt, tak? On sam sobie leci. Ty tak naprawdę nic nie musisz tu robić. Dajesz gazu, cię wyprostuje i... I już dochodzisz samochód, nie masz gdzie jechać. Także tak to wygląda jazda motocyklem. <laughs> Gdańsk, Karczemki, siemano, Ikea. Krążymy sobie wokół komina. Nie wiem, czy nie będzie burzy, czy padało, jak tam widzicie z daleka takie chmury niebieskie. To taki mój pierwszy vlog, w którym gadam więcej, jeśli to vlogiem można nazwać, tak jak po prostu chciałem wypluć swoje myśli, zobaczyć, co z tego wyjdzie. <laughs> Oczywiście mogę się tutaj mylić jak najbardziej, jeśli coś tam źle mówię, czy z czymś się nie zgadzacie, to napiszcie i dzięki ogólnie od razu, jak ktoś obejrzy ten film, będzie mi bardzo miło. <laughs> Pojedziemy sobie pod most, zaraz zrobić łutu tutu.
Także widzicie, szósteczka, pyk. I na szóstce pięć tysięcy obrotów, tak? osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt kilometrów, śmiało możecie sobie cisnąć. To spalanie będzie cztery i pół na luzie. Zmiana biegów z między gazem, muszę się tego nauczyć. No, powolutku, nieśpieszno. Siema, siema, nagrywa się cały czas, bardzo fajnie. GoPro Hero osiem. Stary sprzęt, ale jary. Działeczki. Zrobimy sobie łutu-tutu. A co? <laughs> No fajne jest to jazda na tym motocyklu. Zobaczcie, jak się fajnie w zakręt wchodzi, jak się człowiek kładzie. To jest zajebiste, no. Co tu dużo mówić, no. Mój ulubiony znak trzydzieści, kurwa. Wszędzie tych trzydziestek nastawiają, aż odechciewa się jeździć, czy to autem, czy... Oczywiście tutaj przejścia i tak dalej, ale no. Masakiera czasem, masakiera, panie. Wjedziemy sobie na Auchan. Przylansujemy się troszkę wieczorem. Fazerem, niech patrzą! <laughs> Żarcik oczywiście. Wiecie, moim zdaniem ogólnie sprzęt to ma dawać, ma, ma wam dawać radość z jazdy. Bo to najważniejsze. Nakaz jazdy w lewo. Ja sobie pojadę w prawo. Złamałem zasady, uuu, koniec świata. Na szczęście nikogo nie ma. Nie róbcie tak. Jak nikt nie patrzy, wiadomo, to niektóre rzeczy można, bo czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, ale lepiej nie świrować pawiana. Przepuścimy panią. Na spokojnie, nerwowo. Śmieszne kobiety z papierochami w buzi wyglądają. Takie yo-yo nyga. <laughs> Ja myślę, że będziemy kończyć nagrywanko tego vlogasa, przemyślenia moje na temat jazdy motocyklem, także pozdrawiam was wszystkich serdecznie. O, ale jeszcze mnie przeatakował, słyszeliście? Jak mi trzmiel zapierdzieli w kask? <laughs> Życzę wam wszystkiego najlepszego, trzymajcie się. O, jaka fajna Corsa. Jeszcze sobie podjedziemy do niego. Tego Why So Serious sobie zobaczymy. Taki bonus na koniec jazdy. Taki jokerowaty, fajnie to wyszło. O, proszę bardzo, jakie to sprzęty jeszcze stoją fajne. To Clio, który dostał w dupę. Usportowiona wersja. I Team Joker, Kosia C na feldze. Fajny sprzęcior. Fajna felga biała pod kolor. Nie ma co powiedzieć, naprawdę. Diesel C D T I, o Jezus, współczuję mu przy tankowaniu. No nie jest, kochani, lecę. Trzymajcie się, najlepszego, siemaneczko, cześć. See ya.